Po sam pas.
No widzicie, ja chciałem powiedzieć tak ładnie, dzień dobry, z tej strony Centurion, witam na kanale, a oni się śmieją z mojego neka. No to już przywitajcie się, przywitajcie się.
Podziwiamy, podziwiamy.
Podziwiamy. Hej, hej.
No.
Nek jak nek. No i teraz tak, co to dzisiaj będzie, Basiu?
No co będzie, no co będzie?
W ogóle tamci, którzy są po drugiej stronie, witają ciebie znowu w lesie. Przywitaj ich, jak możesz.
Ja serdecznie witam tu właśnie w tym moim ulubionym lesie świętokrzyskim.
Tutaj Mariusz Traper też jest.
Hej, hej.
O tak, idziemy sobie. Pokażemy wam. Jest jeszcze z nami jeden kompan, ale to jest szara eminencja bushcraftu. Nie ujawnia się, bo nie może. <laughs> Nie no, żartuję. Nie każdy ma życzenie, słuchajcie.
Jest ścigany listem gończym.
Nie, wcale nie jest. Wy idziecie w tamtą stronę, tak?
No ale gdzieś tam się spotkamy.
<laughs> No dobra, no już ja pójdę. Mówię za większością. A wy w ogóle wiecie, gdzie idziecie? <laughs> No to czemu tędy idziecie?
Bo fajnie się idzie.
Bo akurat tak nas niesie.
Bo fajnie się idzie, tak.
Tak nas niesie.
O, jest ładny pień, który leży.
Właśnie a propos tego pnia, to jest pień, tam widać go, ja wam pokażę, o tu go widać i tam zaraz dojdziemy do tego pnia. Mariusz, ty będziesz musiał dzisiaj nie tylko pokazać, co chciałeś pokazać, ale też o racie opowiesz.
A, no to powiem, nie ma problemu.
No to jak będzie czas, nie?
Oczywiście, no bardziej.
O, tu jest ten pień, o którym Mariusz mówi.
Mównica Centuriona.
Nie, to nie jest mównica Centuriona. To nie ten las zupełnie. Tak. Basiu, opowiedz o tym pniu.
A
Tylko głośniej mów.
z tym pniem już spotkaliśmy się.
Ale wyjaśnij. Idź tam, wyjaśnij, proszę.
No.
Jak możesz, proszę. Ja dodaję, żeby to elegancko brzmiało, słuchaj.
Tak czy inaczej, tutaj kiedyś był filmik o zarażaniu pasją. I także ten pień ma swoje zasługi w zarażaniu pasją.
Tak. O, patrzcie, tutaj jeszcze są ślady pracy Artaka 2.
Tak są.
Tak. Tam poleciał kloc na jednym z filmów. Ale my dzisiaj sobie pójdziemy trochę dalej.
No i cóż, pewnie będzie więcej niż jeden film, no bo teraz mamy buszowanie, nie Basiu?
Tak, aczkolwiek to miejsce przyciąga. Słoneczko, ten pień tak wzywa, żeby tu się zatrzymać, ale idziemy dalej.
Niemniej jednak my idziemy sobie trochę dalej. Mariusz już się bawi nożykiem. Co robisz?
Bawię się nożykiem.
A,
Ćwiczę rzucanie do celu.
do celu. Rzucało już wielu.
Mój przyjaciel.
Mój przyjacielu, <laughs> właśnie tak. No jest taka ciekawostka, słuchajcie kochani, że byliśmy zapraszani dzisiaj też do Tomka Forysia i może byśmy pojechali, ale jest z nami właśnie nasz jeden druh i no, ramy czasowe takie ma, że nie starczyłoby mu czasu. Nie chcieliśmy go zostawiać samego, dlatego jesteśmy nie na ziemi wadowickiej, a w lasach świętokrzyskich. I nie będziemy się martwić z tego powodu, nie?
No tak, ale Basia też tęskniła już za świętokrzyskim lasem.
Oj, i to bardzo.
Także wiesz, no.
Naprawdę. Miesiąc albo... No miesiąc nie.
Także powiedz Tomkowi, żeby się nie gniewał na ciebie.
Ależ Tomku, nie gniewaj się, serdecznie pozdrawiamy. Zobacz, na pamiątkę spotkania wtedy w sierpniu te czerwone sznurówki do tej pory obowiązują. <laughs> Będą wspomnieniem tamtego spotkania.
To znaczy, słuchajcie, bo jak były kiedyś subkultury w latach 90., to skini nosili czerwone sznurówki i tak dalej. Basia, ty byłaś na jeżyka ostrzyżona wtedy, czy nie?
Nie, nie, ja nigdy na jeżyka nie byłam ostrzyżona.
Nie. A no właśnie. No dobra, no więc tak to jakoś jest. A my sobie pójdziemy poszukać jakieś miejsce. Będziemy chcieli obrać czosnek, nie?
Tak. I coś jeszcze.
Czosnek też.
Który nożyk będzie się zajmował, będzie wykorzystany w tej czynności? No który najbardziej będzie?
No i jak myślisz?
Wskażę dłonią tylko ten.
No co? SI5 obierałem nożykiem SI5 i czosnek się obrał. A tak przy okazji noży SI, to wiem, że gdzieś tam zostawia komentarze sympatyczny kolega, który też jakiś kanał prowadzi, Człowiek z lasu. I przed wyjściem dzisiaj on zdążył mi zadać pytanie, czy ja mam jakiś nóż ESI na sprzedaż. Ja mu zdążyłem odpowiedzieć, że niestety nie. Kupić to mogę, ale sprzedać nożyk ESI?
To jakoś nie tak. Zobaczcie, jakie piękne krajobrazy normalnie. Tak wygląda nasze buszowanie. Mariusz, umiesz pływać?
Nie będę spływał. Przejdę tą wodę.
Zobaczcie, twardy przejdzie.
Ale fajnie.
Takie nasze żarty. Nie, my tędy... Tutaj to się zbliżamy do takiego miejsca, gdzie byliśmy z Karolem i z Martą.
Tak.
Słuchajcie, Karol i Marta to jest syn numer 2 i synowa numer 2, bo jeszcze jest syn numer 1. Karol jest który? Lepszym synem czy gorszym? Nie, księciunio mówił, że jest lepszym.
Tak, to księciunio, jak tak ujął sprawę, to niech tak będzie.
Dobra. No Basia, dajesz, dajesz.
No, bo zasugerowałam się tam i teraz tak.
Dajesz, dajesz. Dajesz.
3, 4.
Ło! Nie utonęła pani profesor.
Nawet z plecaczkiem dałam radę.
Tak jest. Tak to właśnie wygląda. Idziemy dalej. No muszę przyznać, że jakiś czas tutaj nie było mnie w tej części, a to bardzo ładna część jest. Zresztą w ogóle las jest ładny. Coś wam pokażę. Tu jest takie miejsce, gdzie lubiłem sobie hamak rozwijać. Tutaj miałem stolik. O. Tam jest ten strumyczek, woda techniczna, jak my to nazywamy. No i cóż, idźmy dalej. Nie wiem, kochani, co się wydarzy. Mamy w planie też pogadankę. Jeśli zdążymy, uda się, to będzie pogadanka. Temat już jest wybrany. Zarówno Mariusz Traper, jak i Basia powiedzieli, że no niełatwy temat. Nie powiem wam na razie jaki temat. To się podobno nazywa tęgoskór. No, takie krajobrazy. Ale spróbujemy podjąć ten temat. A póki co zachwycamy się pięknem przyrody.
Czekamy na ciebie. Cierpliwie czekamy.
Super. Cieszę się.
Cieszysz się?
Jasne. To idziemy dalej.
Tak to właśnie jest z Mariuszem. Idziemy dalej pewnie. Słuchajcie, jak buszuję, to lubię takie zbliżenie czasem zrobić roślin. I ja to sobie lubię wtedy nazwać las okiem szokorka. Pozdrawiam Ciebie, Andrzeju. I zawsze Ci dziękuję za piękne takie ujęcia, które Ty fajnie to robisz. Też mógłbym tak porobić, ale
Zobacz, bo
Centurion od czego innego jest.
nie?
Szukamy dalej miejsca, sobie buszujemy. Jak znajdziemy, no to będziecie mogli to zobaczyć.
Gotowane.
Tu Wam jeszcze coś pokażę, takie młodsze paprotki.
Wiesz co, było to chyba bodajże.
Trochę liściastych drzew
No takie coś. Fajne, powiem Ci, ostatnio udało nam się na ośrodku kilka lat temu.
w Puszczy Świętokrzyskiej. No i dobrze.
Pojechaliśmy. No i tego gospodarza to było ognisko i potrzebna była siekierka i taka piłka strzelać.
Pięknie jest.
Ostatnio zmienia się używa.
Tu mam coś takiego. Jak widzicie, powalone drzewo, ale zobaczcie, jakie piękne narośle na tym drzewie.
A zobacz to.
Są bardzo ciekawe rzeczy,
Mhm. A powiem ci, że ci młodzi naprawdę to trzeba ich obserwować, jak oni takim narzędziem się posługują, bo zwyczaji.
które są miłe dla oka.
Tak, szczególnie ci z miasta.
Omszałe
To jest jednak bardzo
kamienie, młode drzewka.
Ale tak, żeby się tutaj pobawić,
W lesie to jak w cudownej krainie, prawda?
to zobaczyć, że można by tu jakiegoś
Spróbujemy tutaj pójść.
podszlifować, czy coś zalikować, ale ładnie. Zaraz ci pokażę ten nożyk, który trochę mi zamarł, ale który kupiłem też w Staryszewie na występach. Jechaliśmy ze Zbyszkiem Wojtonem.
Nie będę im przeszkadzał.
Ojca tam oglądałem.
Oni sobie trochę rozmawiają.
Partia. No i mówię, coś sobie kupimy. Może coś wyprzężyć, pocinać.
Tak w głowie tak pochodziłem. Kupiłem nożyk, Huawei za 30 zł, wyobraź sobie.
Cieszę się, że znowu jestem w lesie.
Nie? Ale kupiłem Tomek jeden nóż, obciąłem i spasowałem.
To jest to, co myślę teraz.
Już inaczej. No, dokładnie tak. Powiem ci,
O, takie ujęcie. Pajęczyna w słońcu na przykład.
Ludzie pierwsze co to kosztuje, bo masz wszystko w głowie. Dokładnie tak. Ja powiem, największy koszt
Pająk jest. Poruszył się nawet.
mówi nie chciałem. Tak, no. Się rozwijasz, a nie uwsteczniasz i kupujesz gotowe. No właśnie i dlatego powiem ci, bardzo lubię kanał tego Wikinga, bo on ciągle coś tam.
Słuchajcie, jesteśmy w takim miejscu, ja przekażę kamerkę naszemu druhowi DWO. Weź jakbyś mógł, pokaż tutaj, że mamy możliwość. Tu pani profesor będzie miała zajęcie. Pokaż zajęcie.
I tam chyba następne dwa, więc jest o, śliczny.
O. Twoim kondorem Huron. Dobrze. A my będziemy chcieli tutaj
Nawet trzy. Momencik.
pokazać tutaj opcję związaną.
I jeszcze taki maleńki. Kręćcie dalej, ja wyzbieram to.
Takie coś, żeby sobie na jakiś stół zaabsorbować. I w związku z tym przyda się to. Tu mamy suchy, to się przyda od razu.
O, idzie jak błyskawica.
No i dobra, no. Starczy chyba, nie? Mariusz gdzie poszedł?
Teren sprawdzić.
Poniuchać poszedł coś.
Wyniuchać.
Dokładnie. No dobra. Trzeba byłoby coś pomyśleć, żeby się tu rozlokować. Ten dźwięk. Jak nastawienie kręgosłupa. No z czego się śmiejesz?
No bo podobnie brzmi.
No właśnie. No dobra. To cóż, ustawimy i coś tam porobimy, nie? Tam w tle, gdzie pokazuję wam, no nie będę może szedł, ale tam jest góra taka dosyć wysoka. Pamiętasz, Basia, kiedyś jakaś kuna syberyjska tam była.
Tak, tak, przemykała.
Coś tam było.
Więc tu też możemy się spodziewać wizyty jakiejś kuny, bo jesteśmy w jej regionie.
Co, Basia, jeszcze ciekawego powiesz?
No cieszę się, no cieszę się. Oko się cieszy, plono, takie maluszki już się uzbierało i fajnie, i rozkręcajmy.
Mariusz tłucze tam coś gdzieś.
Trenuję, trenuję. Ale jest śliczny.
No dobra. Co, Basia, zapraszamy do następnego odcinka, nie?
Tak, serdecznie zapraszamy.
Dobra, fajnie. Na koniec słoneczko.